Cześć. Nadszedł czas, żeby pobawić się z efektem Reverb. Reverb to jest następca delaya, którego już stworzyłem. Tu są już klamoty do reverbu. Praktycznie wszystko mamy oprócz dwóch potencjometrów i jednego kondensatora sto pięćdziesiąt nanofaradów, ale ogólnie już można pracę podjąć. Płytkę też się z tego wytnie, polutuje się, ale będę bazował na tym, żeby nie myśleć, już nie główkować, jak to ułożyć, tylko to rozkręcę i dziurka w dziurkę, bo to są te same płytki, tylko wycięte będzie układ, układ, z drugiej strony będzie lutowane tak samo z kilkoma zmianami. Mianowicie tutaj jest dziesięć kilo ohmów między dwoma układami operacyjnymi, wzmacniaczami i potencjometr. I tu jest kolejny potencjometr, drugi. Reszta praktycznie bez zmian, oprócz tego, że niektóre elementy mają po prostu inne wartości. Jakby się przypatrzeć, to w zasadzie płytka jest to sama, z małą zmianą tu pod potencjometr i wartość kondensatorów można sobie porównać. Tu mamy delay pięćset poprzedni, więc to wyglądało mniej więcej tak. Tu mamy w reverbie to, w delayu mamy to. Tu mamy trzydzieści trzy kilo ohmy, tu mamy czterdzieści siedem kilo ohmów. Tu mamy gain, no to wzmocnienie gain tak samo jest tutaj. Ten kondensator, mm, który jest między nóżką trzynastą a czternastą, był cztery przecinek siedem nanofarada. W reverbie będzie jeden nanofarad. Czyli mamy zmiana C dwanaście, R osiem. Tu dochodzi lekka zmiana, bo tu wchodzi potencjometr i jest dziesięć kilo ohmów zamiast dwudziestu dwóch. Zasilacz jest ten sam, bo tu musi być tak samo. Filtracja, dzielnik na cztery i dwie dziesiąte wolta. Tak jak tu mamy, bo tu przychodzi na wejścia nieodwracające na trzy i pięć, cztery dwa wolta właśnie z tego oto dzielnika. Jeśli biorąc, że tu wchodzi osiem i cztery dziesiąte wolta.
Teraz tak, tu były kondensatory sto pięćdziesiąt nanofaradów w delayu. Tu będzie trzydzieści trzy nanofarady i sto pięćdziesiąt nanofaradów. Feedback, efekt zostaje tak samo, czas opóźnienia delay tak samo, natomiast wchodzi atak i direct. Takie małe zmiany i powodują, że efekt delay robi się efektem reverb. Oczywiście można by było to zrobić w jednym urządzeniu z sześcioma potencjometrami od razu i jakieś kombinacje na przełącznikach, ale niech sobie będzie osobny efekt reverb. Płytki w zasadzie są takie same, więc a, będzie można to zrobić i będzie to bazować na tym, że przy nowym po prostu układzie będzie tak, że wszystko będzie tak samo jak tu. Dojdą oczywiście tutaj potencjometry sobie. Tak przykładowo będzie w ten sposób mniej więcej, coś takiego. I to będzie ta zmiana. To wszystko wejdzie na pewno, jeżeli zrobię tak samo jak tu, a dwa kabelki czy trzy kabelki więcej i zmiana rezystorów na inne oraz potencjometry nie, nie są duże, wchodzą. Szkoda, że nie mogę dostać potencjometrów typu A, tylko same B. Niestety ciężko później jest regulować, jak się nie ma A logarytmiczny, B jest liniowy, jak dobrze kojarzę. No i P T dwa trzy dziewięć dziewięć standardowo. Tu jest niby niskoszumny N E pięć pięć trzy dwa, ale ja użyję T L zero siedem dwa, jak już mam, nie będę biegał po sklepach i teraz szukał. No i niedługo prace ruszą, także zaczniemy działać.